Było muzycznie, sportowo i rodzinnie. Po raz dziesiąty zorganizowano Dni Żabna. Była moc atrakcji dla dużych i małych, oprócz swojskich smakołyków, dmuchanego placu zabaw, ścianki wspinaczkowej, ogromnych szachów czy symulatorów nauki bezpiecznej jazdy. Była też zabawa z animatorami oraz mnóstwo muzyki.
Dobrze, że też w atrakcjach tych mieszczą się takie tutaj lokalne zespoły jak Spot Siemacha, będzie też raper, będzie po prostu Ania Wyszkoni jako gwiazda wieczoru. No i najciekawiej to jest to, że promujemy te Dni Żabna przez to, że wszystkie atrakcje, które są dla dzieci, są za darmo, czyli my zapłaciliśmy za to, żeby dzieci przyszli, bawili się do woli, żeby pamiętali, że to były dni święta miasta Żabna.
Warto dodać, że była też zumba oraz pokazy mistrzów Polski w cheerleadingu.
To było niesamowite występy małe dziewczynki wyćwiczone, bo praktycznie momentami one latały w powietrzu.
Tak, tak, dokładnie tak, bo stanty to jest to, że flyer właśnie jest wyrzucany, wykonuje ewolucję w powietrzu. Jest to niebezpieczne, wiadomo, ale dużo ćwiczeń, dużo podstaw, dużo techniki i wszystko daje razem taki efekt.
Trzeba chyba dużo ćwiczyć, żeby tak e, móc, móc sobie latać, że tak powiem, ale też e, dziewczęta, które są na dole, podtrzymują, też mają bardzo odpowiedzialną rolę.
Oczywiście, tak, oczywiście one właśnie muszą doskonale wiedzieć, jak e, znać flyera, jak on się zachowuje, kiedy go puścić, kiedy przytrzymać, na co mogą sobie pozwolić, więc na górze ten flyer błyszczy, natomiast dużo roboty robią te dziewczyny, które są na dole jako bazę.
Błyszczeli też wszyscy odznaczeni, bo kilka medali powędrowało do gminy Żabno. Medal zasłużonych dla kultury polskiej otrzymała Marta Warias, dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury w Żabnie.
Ogromna niespodzianka, to na pewno. Pan burmistrz mówił, że się pojawię obok, na scenie obok pana burmistrza, ale myślałam, że po prostu, nie wiem, może coś tam trzeba pomóc, coś tam trzeba, że tak powiem, bo jako gospodarz, patron honorowy nie wyobrażamy sobie, żeby pan burmistrz nie zabrał głosu w takim dniu i na takiej scenie. Natomiast to, że to nie tylko jako osoba towarzysząca, tylko jako osoba odznaczana, no to jest to dla mnie no, niesamowite szczęście, wzruszenie. Będę to przeżywać przez najbliższe dni i cieszyć się tym przez najbliższe dni zapewne, także na pewno tak.
Pani Marta w pełni zasłużyła na ten medal. Sami Państwo przecież współpracujecie, widzicie, co się w Żabnie dzieje, a więc bardzo dużo. Dom Kultury działa i zarówno Dom Kultury, jak i biblioteka działa tak, jak ja sobie to wyobrażałem.
Na scenie w Żabnie zagościli też inni, niespodziewani goście. Mowa o dzieciach z Kamieńca Podolskiego, które właśnie do Żabna przyjechały na wakacje. Podczas Dni Żabna przed publicznością zaśpiewały kilka piosenek.
Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie Tęcza malowana twoją kredką.
Jak wam się podoba właśnie tutaj e, w Żabnie?
Bardzo się podoba.
A co jest takiego fajnego? I jak to w ogóle tutaj wygląda, jak spędzaliście tutaj czas?
Bardzo dobrze.
Kąpali się w basenu, <laughs> spacerowali, no i odpoczywali w ogóle tak. I re, chodzili na repetycje, gotowali się do występu.
Co śpiewaliście dzisiaj tutaj?
E, więc chodź pomaluj mój świat, na morzu burza hula i w moim ogródeczku.
Sprawdziliśmy również, jak bawili się wszyscy przybyli i które atrakcje miały największe powodzenie.
Byłam zachwycona i, i się bawiłam cały, cały dzień, odkąd tu przyszłam.
A co takiego fajnego jest właśnie na tych e, dniach Żabna? Co tutaj można robić?
Fajne są atrakcje i że wszystko jest za darmo w ogóle, to, to też jest to też bardzo duży plus.
Mi się podoba ta symulacja z dachowaniem i z tymi słupkami, e, ubiera się okulary, gdzie e, widać tak, jakby się wypiło dużo alkoholu.
A umiałaś to przejść? Bo mi się nie udało przy, przy tym jednym promilu, przy tych mocniejszych goglach nie przeszło.
E, pół promila nie próbowałam, ale przy jednym zahaczyłam chyba dwa razy, ale w miarę się udało. <laughs>
Co tutaj dzisiaj można robić? Co zauważyliście fajnego?
Alko, alkogogle, e, smarta, który się kręci e, i jedzenie.
Aha. Aha. Jedzenie. Słyszałam, że chcieliście też spróbować zjeżdżać na zjeżdżalni.
E, tak, mamy to w planach, ale nie wiemy, jak to pójdzie z czasem, gdyż musimy pakować sprzęt i wracać do domu i e, znaleźć paru ochotników, którzy go wypakują, gdyż my też idziemy na, nie wiem, do siebie, o prawda, już, bo rodzice na nie pozwalają i, i, i musimy szukać, to zaraz idziemy.
Bo wy jesteście z Siemachy.
E, tak.
Dobra, a tutaj powiedzcie, nie wiem, czekacie na jakieś inne koncerty na przykład?
E, no, ewentualnie na panią Anię.
W rytmu utworów Ani Wyszkoni bawiło się kilka tysięcy ludzi. Na twarzach przybyłych malował się uśmiech, a jak podkreśla burmistrz Żabna Stanisław Kusior, najważniejsze jest to, że mieszkańcy Żabna przychodzą świętować dni swojego miasta.
Cieszy mnie to, że są mieszkańcy, że przychodzą, cieszą się, że wiele również pozytywnych głosów po Dniach Żabna słyszymy.
Dodajmy, że już za rok obchody Dni Żabna mają być połączone ze stuleciem klubu Polan Żabno. Wioletta Zaremska, Tarnowska T V.